Siemaneczko, Aras Life in Poland, witamy na moim kanale. Jeśli jesteś pierwszy raz, zostaw łapeczkę w górę dla motywacji, komentarz, że byłeś. No i zasubskrybuj mój kanał, bo to nic nie kosztuje, moi kochani widzowie. Także dzisiaj znaleźliśmy się na Polonii. Mieliśmy to być tydzień temu, niestety nie było kluczy i dopiero dzisiaj się dostaliśmy tutaj. Wylewaliśmy sobie z ziomeczkiem ten kawałek posadzki, jak wiecie, tu była tragedia. Także podkład pod płytki mamy. Stare te płytki zostają, tutaj będzie gruntem szczepnym. Także zobaczycie, jak to wszystko ładnie wyjdzie. Także tej posadzki się trzymaliśmy, także to jest nasz poziom 0 z płytkami i sobie poleciliśmy w tamtą stronę. Tamtą strefę mamy zostawioną, wypuszczone odpływy i wszystko pod prysznic. Może tak mam troszkę jeszcze wysunę. O! Także tam jest wszystko, po prostu jednej kratki zostało i poza tym będziemy oddzielać po prostu, będzie, że tak powiem, strefa prysznicowa przez taki, wiecie, murek, nie? Dobra, tak to będzie wyglądało, żeby się nie wylewało na tą stronę. Tutaj będzie umywaleczka z bojlerem. Dzisiaj ściągnęliśmy tą rurę, ponieważ puściliśmy wodę. Zastanawialiśmy się, czemu nie dochodzi tutaj woda. Okazało się, że stary, stary zawór był, że tak powiem, skorodowany od środka i trzpień się zapchał, także tak to wyglądało. No dobra, wylaliśmy posadzkę, także jesteśmy przy sobocie, a my się zawijamy teraz na następną robotę. Ziomek leci dalej do swoich czynności, a ja sobie przejdę wtedy tam na tamtą łazienkę, tam gdzie wczoraj robiłem gebelicik i odpływ liniowy podłączałem. A teraz się jeszcze udam do znajomej odnośnie tej hali, nie? Co tam byliśmy, odbiory po wynajmujących robić, także jadę tam jeszcze do znajomych się dogadać na miasto odnośnie zakresu prac, które mają tam zostać dokonane. No, także ekscytująca sobota jest w południe, także daliśmy radę do południa. Jeszcze człowiek bez śniadania, także lecimy coś zjeść. Robota zrobiona, także między robotkami sobie szybko coś na ząb złapię i działamy dalej. Dobra, taka aktualizacja. Aktualizacja, znaleźliśmy się teraz tutaj na tym pomieszczeniu, na tym salonie. Wczorajsze zapraweczki wyschły, także u nas też była pryszczyca czy dziurawica. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. <laughs> Dobra, też nas dopadła. Także zapraweczki zrobione. Także przystąpimy sobie do szlifowania owych zaprawek ścian. Także mówię, gdzieniegdzie powystępowane też te dziureczki. Tu obrobiłem sobie ościeże. Także idzie do szlifu te strony, ponieważ chciałbym prysnąć na drugi raz sufit.
I go zostawić po prostu do jutra i jutro sobie zabezpieczyć troszkę, odjechać od sufitu i sobie prysnąć ściany. Także jutrzejszy dzień też mamy zaplanowany. Przed chwilą dopiero przyjechałem tutaj na tą inwestycję. Byłem po prostu, tak jak wam wczoraj mówiłem, pojechałem po prostu zrobić na nowo silikony rodzinie, po prostu tam, gdzie wykonywałem łazienkę i po prostu drogą, że tak powiem, jak już pan tutaj jest. <laughs> Nie, z dobrego serca poproszono mnie, także się zgodziłem, nie ma problemu. Gdzieś tam w międzyczasie podjechałem, także dzisiaj wykonałem to na szybkiego. No i dotarłem tutaj. Zrobiło się dość późno, jest koło 18, 18:10. Także lecimy sobie za chwileczkę z tematami. I co? No i tak Arkadiusz spędza weekend, także dzisiaj dość późno wleci ten film lub dopiero jutro rano. Także dzisiaj moc atrakcji było, wylewka, później tam podjechanie i teraz znaleźliśmy się tutaj. No, także dzięki, że jesteście, a ja zabieram się do roboty za szlifowanko. Aktualizacja, może wam troszkę mrugać, bo mam lampę zapaloną LEDową, także zabieram się za malowanie sufitu, zaprawki poszlifowane. Powiem wam, że przyznam się, dwa miejsca jeszcze mi się nie podobały, także jeszcze zapraweczki dołożyłem. Przy szlifowaniu po prostu jeszcze pod innym kątem lampy, przy szlifowaniu jeszcze dołożyłem po prostu, nie? Także tu dwa miejsca jeszcze dołożyłem, ale to mi nie przeszkadza, to dopiero na jutro mogę delikatnie szlifnąć. A mi teraz przejdziemy do sufitu. Zdanie złożone w złożonym to było. <laughs> To już wieczór, musicie wybaczyć. Jestem troszkę już zmęczony od rana, jest godzina 19:44. Lecimy z muzyczką. Dobra, pryśniemy to jakieś 20 minut i coś sądzę, że po 20 skończyłem. No także od rana do wieczora w pracy. Cóż zrobić, takie życie. Dobra, także przystępujemy, nie będziemy już tego przedłużać, bo jest wieczór, także ja też już chcę kończyć. Także lecimy. Taka szybka aktualizacja, także ja sobie prysnąłem, już godzina po 20, także ja lecę się ogarnąć na Hawirę. No i jestem umówiony na browarka z Matim, także jeszcze wieczorny browarek wskoczy. No i chwila jutro relaksu, także zobaczymy, jak to będzie jutro. Czas pokaże. Dobra, także jak się zawijam na chatę, wrzucić wam ten film, jak się zgrywa. Być może dzisiaj go wrzucę, ale już raczej nie, bo będzie za późno, także wjedzie jutro. Także do usłyszenia.
I trzymajcie kciuki, bo już trochę zmęczony jestem tym wszystkim. <laughs>
No w sumie nie.
Aktualizacja, także jesteśmy Aras Life in Poland. Zgadnijcie, gdzie się znalazłem. Jesteśmy u Matiego.
Siema.
I co tu się dzieje? Centrowanie. Co to za sprzęt, Mati?
Centrowanie koła.
Do centrowania koła. Często używasz?
No nie, no dzisiaj pierwszy raz dopiero użyłem, miałem ją już od dłuższego czasu. I chciałem już sprzedać, ale zacząłem używać pierwszy dzień dzisiaj.
Do tego roweru.
I mówię, zostawię sobie, no bo to się przyda, no bo jak już umiem, nauczyłem się.
No pewnie.
Teraz już wiemy, o co chodzi.
Po prostu zakupiłeś kiedyś, nie było okazji po prostu, no, a na handel miałeś?
No leża, no na handel, nie? Na handel po prostu, nie?
Zakupiłeś na handel, a że po prostu się nauczył i naszła potrzeba, no to zostaje jednak na serwisie.
I jednak zostaje, bo już umiem, wiem, o co chodzi.
No.
Także 40-50 zł biorą tutaj naprzeciwko. Także trzeba będzie chyba korzystać z niej.
No. Także widzicie.
Dobra, nie ma co głaskać, bo już gorzej zrobię zaraz.
No, człowiek sobie radzi, widzicie, jakie fajne sprzęty można zakupić.
Już jest ładnie. Dobrze. No nie jest fajnie, nie?
Rowerek na serwisie. Centrujemy, pyk i leci do właściciela.
Ty, teraz to już przesadzam, bo już za dużo.
Za dużo?
Nie, no bo już zapytałem.
Perfekcja cię dopadła.
No już za dużo, już nie ma co, bo to już jest ładnie, nawet nie haczy już.
Perfekcja cię dopadła. No.
A wiesz, jak będę kręcić, to zaraz będę dłużej siedział.
Perfekcja.
Nie ma.
Co do milimetra.
Ale zobacz, cały dzień siedzę, no ale no wiesz, straciłem czasu, ale no na przyszłość, nie? Się nauczyłem już.
No.
Poświęciłem tą sobotę, no bo sobotę poświęciłem, nie? No bo pojechałem tylko...
No tak, wystarczą chęci, żeby się nauczyć, nie?
No, całą sobotę poświęciłem na naukę, bo na początku też po swojemu chciałem, jak głupi i nie, człowiek nie odpali sobie filmiku na początku i nie zobaczy, od czego zacząć, a ja wiesz, po swojemu komuś.
Czegoś, nie? O.
Ale dobrze, już byłem na tym, tylko po prostu na przemian nie skręcałem tych.
Mhm.
Szprychy są wszystkie dokręcone, ładnie, nic nie stuka, nic nie puka, głośne nie będą.
No, teraz założymy.
Trzeba umyć później go całego.
Serwis.
No elegancko.
Fajny stojaczek masz, powiem ci, zacny jest ten stojak.
Z Lidla, nie? Ale nie kucasz, nie?
Tak ładnie tutaj, o, się dokręca.
No pyk, pyk.
Na trzech nóżkach, fajna regulacja jeszcze wysokości.
Regulujesz te wysokości. Ty patrz, jak to jest założył. Na odwrót było założone. Podkładka.
O.
To jak to ma trzymać, jak to są oczka?
Dostrzegliśmy błąd.
To od nowości był, no bo to nie było zbierane, nie?
Bystre oko Matiego przy zakładaniu.
Nie, ale to od nowości, to na fabryce tak było złożone, nie? Chińskie małe rączki.
Nie, jest napisane składany w Polsce, ale z Chin pewnie części też, nie?
A, jak większość.
Jak to wszystko Tajwan. Shimano też jest Tajwan. Mogę ci pokazać, to przeczytałem.
No, jak większość.
Jest napisane też.
Dobra, także my składamy sobie rowerek. Jak widzicie, wieczorową porą taką aktualizację wam robimy. Tak jak mówiłem, jak kończyłem tam pryskać, że jeszcze zostałem zaproszony na wieczornego browarka, na serwis do Matiego.
Patrz, kurde, nóweczka.
Także widzicie, nawet przy browarze robimy, nie? Cały czas praca, ty. Kiedy my odpoczywamy.
Mówię, jak coś robi z pasji, to tam.
O, o. Cały czas robimy. Mnie już plecy bolą. <laughs> Także mówiłem, trzymajcie kciuki, bo już zaczyna mnie to męczyć.
Dobra. Regulacja tego.
Zwłaszcza mój kręgosłup już to wszystko męczy. Ale dajemy radę jakoś.
Ja jeszcze mam gorzej z kręgosłupem, bo ja wyższy jestem, to wiesz, na dół pleców boli bardziej.
No a ja zaraz powiedzą, że narzekamy na kręgosłupy, jak my tacy młodzi i przystojni.
A ja się tym nie przejmuję, korzystam z życia.
Tak. <laughs> No właśnie. Bolą, bolą, ale lecimy dalej. Dobra, także tą puentą kończymy. Ból to zdrowie, bynajmniej wiemy, że żyjemy.
Ja, że coś, nie?
Jak boli, to znaczy, że człowiek zdrowy jest, nie?
Jak boli, to rośnie.
Tak. <laughs> Dobra, także lecimy. Na razie, trzymajcie się.